Cześć, witajcie, to znowu ja, Securyful. Dzisiaj pokażę wam sprytną pułapkę. Widzimy tutaj drzwi. Tutaj miała być prowizoryczna ściana, lecz nie chciało mi się jej robić. Dobra. Mamy pokój, gdzie nie ma wyjścia, więc widzimy tylko drzwi, a przed nimi płytkę naciskową. Co robimy? Wchodzimy na płytkę, by otworzyć drzwi. Lecz ku naszemu zaskoczeniu tutaj tłoki, specjalnie lawa się tak wolno wylała, wylewa, bym mógł wam wszystko powiedzieć. Tutaj tłoki opuszczają się w dół. Aha, lawę usunąłem, sorry. Latanie. Aha, czego też to nie powinno być. A nie, tutaj to powinno być. Ale dobra, fuck. Walić to. Dobra. <clears throat> Muszę mówić trochę głośniej, bo w poprzednim nie nagranie nam nie wyszło. Właściwie to mi. Ale to, ale to tam nieważne. Tutaj przez pomyłkę usunąłem, ale to nie chcę mi się tego poprawiać, więc po prostu... Ach, tworząc te poradniki, wgrałem sobie parę modów. Przy okazji too many items, bo... Kurde. Fuck. Fuck, zamiast zabić mnie, zabije się jakaś owca. Jej. A nie, tu się lawa wylała, bo jak już mówiłem wcześniej... Ku... Fuck. Wow, wal... Dobra. Tutaj wypadły moje wszystkie rzeczy, więc lawa się już wylała. Ja byłbym tam w środku. C. Da. Fa. Dama. Okej, dobra. Obrażenia wyłączone, więc ja wchodzę tutaj. Przychodzę przy... Tutaj, tak, wchodzi ktoś na płytkę naciskową, tłoki się otwierają, lawa się tu wlewa. Ktoś, zaletą tego jest, że lawa bardzo wolno znika, więc jeśli ktoś zejdzie z płytki, tutaj te dziury, które pojawiły się przez tłoki, Znikną. Będzie po prostu płaska podłoga, więc lawa się wyleje tak jak jest tutaj i gdy stoimy, to nie mamy szansy wyjścia. Widzieliście. Przechodzimy tutaj, wpadamy... O! I mnie kilnęło. O, to są moje rzeczy, dobra, które jeszcze nie spłonęły. Fa, fa, fa. Dobra. A tu jest mój kolejny pomysł, ale nie będę wam teraz o tym mówił. O, rybka. <laughs> To jest mój poprzedni pomysł, gdzie ja zrobiłem. A, już widzę. Coś mi się Minecraft strasznie tnie. A to jest z tego odcinka, który dzisiaj nagrywałem, tylko okazało się, że za cicho mówiłem i nic nie było słychać. Jak widzicie, coś wam... Nie będę tego znowu robił, więc wam tylko pokażę, jak to zrobić. Znaczy, tylko wam powiem jak. Yy, tutaj na górze tłok... Więc tak. Najpierw... A nie będę wchodził na płytkę naciskową, tylko muszę wziąć to... A jeszcze dirta, by zapełnić tą dziurę, którą zrobię. W moim wielkim sercu. Nie no, żartuję. <laughs> Wchodzimy sobie tutaj i widzimy. Tutaj są tłoki, repeatery. Tutaj dół kopałem dziewięć na dziewięć, a głębokość trzy. Po środku wstawiłem tak tłoki, jak widzicie. A to ja może jeszcze pokażę, jak to tu jest zrobione. Tutaj centralnie nad tym znajduje się płytka naciskowa, która włącza, yy, która aktywuje czerwony proszek. Yy, ze względu na to, że tłoki miały być włączone yy, cały czas, musiałem... Tutaj jest dołek, czerwona pochodnia, a do, yy, a do tego czerwony proszek jest cały czas włączony przez tą czerwoną pochodnię, która jest na boku dircie. Dzięki temu yy, można ją kontrolować. Dobra, to ja tutaj ładnie odstawię to, co popsułem. Czemu to się nie chce tu postawić? Zawsze mi wiatr w oczy. Dobra. Wali. Za wysoko, dobra. A, postawiłem. Czyli tutaj są tło. Tutaj są tłoki, repeatery, czerwony proszek, tutaj przedłużenie, żeby nie zabrakło energii. Oczywiście to takie bardzo proste, każdy to zrobi, rozumiem, mówię bardzo szybko, bo teraz jakoś nabrałem pracy. Dobra, light, żeby każdy widział, dobra.
Tutaj po prostu najprostszy transport energii. Yy, tutaj, yy, żeby móc kontrolować tą pochodnię, czerwony proszek musi być o poziom niżej, więc tutaj jest klocek ziemi, yy, tutaj jest czerwona pochodnia, klocek ziemi, tutaj też czerwona pochodnia, wyłączę burzę. <laughs> Dobra. Gdzie ja tutaj zrobiłem dziurę w suficie? Bo teraz muszę się jako... Fuck, bo ją zalepiłem. Dobra. Tutaj transport energii znajduje się tutaj, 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 tutaj. Yy, sufit i podłoga. Trz, yy, trzy klocki wysokości, dobra. I tutaj jest zrobione w ten sam sposób. Tutaj jest yy, po prostu yy, ziemia jest tutaj po to, by lawa się nie wylewała. To są tłoki, yy, yy, które są cały czas wyłączone, tylko gdy ktoś stanie na płytko, one są wyłączone, a wtedy lawa się wylewa. Dobra. Uuu, tutaj y, są takie klocki pomocnicze, dzięki którym lawa y, nie niszczy nam systemu. Chociaż dowiedziałem się też jednej ciekawej rzeczy, że lawa nie spala płytki. Więc to też jest zaleta tego systemu, że on jest trwały, tylko uważajcie, bo system sam siebie nie zniszczy, może jedynie zniszczyć czerwoną pochodnię, ale ona powinna być ze ścianą, lecz pamiętajcie, żeby nie spalić swojego domku z drewna. <laughs> Tylko tak, żeby nie było na mnie, więc z tym uważajcie. Ta pułapka najlepiej działa na otwartych przestrzeniach. To ja może jeszcze powiem, co mam zamiar zrobić w następnym odcinku. W następnym odcinku będzie tamta maszyna, która jeszcze nie jest całkowicie skończona, ale to, co mam do niej dodać, to już jest łatwizna, więc zrobię to bez problemu. A może by tak, to będzie, czyli to, dobra, to jest drugi już odcinek oficjalny, to będzie trzeci, a czwarty. Jeśli tam widzicie, gdzie pokazuję teraz kursorem, tam mm, są moje badania nad tworzeniem armaty, która będzie działała tak. Wchodzicie na przykład na jakąś wieżę, czy do jakiegoś punktu, gdzie ją sobie stworzycie. Strzelacie raz, wychodzicie, przychodzicie na przykład za pół godziny albo od razu strzelacie drugi raz i nie musicie przeładowywać. A czy po tym drugim razie musicie, ale możecie strzelić dwa razy bez przeładowywania. To naprawdę to jest naprawdę fajny pomysł i jedynie nie mogę tego ścierpieć, bo gdy raz mi się coś nie uda, cały projekt leży, a ja wszystko muszę robić od nowa. Nawet wczoraj wieczorem tak miałem. Pół godziny przy tym siedziałem, bo wcześniej też mi się rozwaliło. Pół godziny siedziałem, by dojść do tego momentu, co wtedy. I, i postawiłem raz źle jedno T N T i wybuchło wszystko. Więc z tym muszę mieć cierpliwość, ale już myślę, że to rozpracowałem.
Dobra, a tutaj jest napis Minecraft, który stworzyłem do mojego nowego intro, który jest dość skromny, bo jeszcze nie posiadam takich umiejętności, by je jakoś rozwinąć. Zanim jakiś zwierzak nie wejdzie, to ja może pokażę. Da, ma. Dobra. Kurde, fuck, dobra. Lawa się jeszcze nie wylała. To ja tutaj wejdę i spróbuję przeżyć. Tu, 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 tu. Mam nadzieję, że każdy będzie wiedział, jak to zrobić. To naprawdę nie jest skomplikowane. Jeśli pojawi się sporo komentarzy, to naprawdę powiem wam, jak to zrobić. Zrobię z tego odcinek, jak to zrobić, jeśli bardzo będziecie chcieli, ale jeśli każdy będzie wiedział, mam nadzieję, że ci ludzie, którzy mnie oglądają, to to zrozumieją, więc chyba nie będzie odcinka, jak to zrobić. Ale może. Może. Więc dobra. Tutaj się ziemia się zapaliła, więc już się palę. Tracę życie powoli. A gdy zejdę z płytki, te dołki, które tu są, znikną, więc lawa zacznie się wylewać i mnie zabije. Więc ja szybko może zrobię taki myk. Podstawię klocek. Przebiegnę. Fuck, dołki. Wow. A ja znowu nie żyję. A tutaj, jak pamiętacie, usunąłem dirta i lawa nie może się zatrzymać, więc... O, a tutaj ku mojemu zdziwieniu, jeśli widzicie ten kwadracik, o, teraz mam to jako jajko, a niech sobie będzie rybka. To jest rybie jajko, które nie wiadomo z jakiego powodu leżało na ziemi. Pamiętacie, ja tam wrzuciłem y, dirta, więc lawa cały czas będzie płynęła. Normalnie by się zatrzymała niedługo. Dobra, słońce zachodzi, a że słońce zachodzi, to kończymy już chyba mój odcinek. Do zobaczenia, ciao, subskrybujcie.